Kochani, <laughs> witam Was serdecznie. Zamiast rano, późnym wieczorem. <laughs> Ruch jest wielki. Dużo ludzi jeździ na rowerach. No tutaj dlaczego zdecydowałem się akurat nagrać w tej chwili tutaj, bo jest przepiękny księżyc. Nie wiem, czy to odda ta, to nagranie, ta kamera, no ale tak zaczynam właśnie przy blasku księżyca. I, i no tam obok Biedronka żółte i, żół, i takie pomarańczowe, no polski akcent w Biedronce, a, no a księżyc to wszystkim przecież nam świeci. No więc co wam chciałem opowiedzieć dzisiaj, chyba, chyba wspomnę, że wreszcie no zaczynają się no takie długie wędrówki piesze, coraz częściej chodzę. Tutaj troszeczkę są <laughs> roboty drogowe, także muszę uważać, gdzie idę, ale, ale coraz częściej na pieszko. I jestem bardzo zadowolony z tego, że, że, że nie jeżdżę samochodem wszędzie i że chyba mam okazję taką właśnie, żeby teraz no tak więcej na nogach, tak, tak jak kiedyś za dawnych lat, że ta Polska, wiecie, wita mnie tą swoją oryginalnością i tym wspomnieniem <laughs> lat dziecięcych, kiedy nie było jeszcze wtedy, nie było ani, no nawet roweru nie miałem, tak szczerze mówiąc, także to chodzenie było takie wszechobecne, no wszędzie się, no autobusem się jeździło, prawda, ale wszędzie można było dojść na piechotę, wcale nie wydawało mi się daleko. Jeżeli musiałem iść z Dolnego Mokotowa, no mieszkałem wtedy tam Chełmska, Belwederska, e, Sobieskiego na tym skrzyżowaniu, no i żeby tak na przykład pójść nawet, nawet do, na Stare Miasto tym szlakiem tam w górę koło Łazienek, to nie było nic niezwyczajnego, to nie był żaden wyczyn, to nie było żaden nawet kłopot. Pewnie, że się jeździło w większości, no ale teraz wracam do takiego chodzenia, bo wtedy można było chodzić i się chodziło. I teraz też dużo więcej chodzę. Tych byłem, byłem wczoraj w towarzystwie, tutaj takie też wspomnie, wspomnieniowe to były takie momenty. Wiecie, poszliśmy nad, na lokalną rzekę i takie fajne zaułki dwa były, gdzie, gdzie kiedyś, no do tej pory chyba się ludzie kąpią, bo widziałem tam z psami przychodzą i no i brodzili, co prawda, nie było takie kąpielisko, że, e, że, że wpływali, no ale ta rzeka to było nie, nie tylko e, nie, no nie, takie podróż znowu w czasie, znowu podróż w, w przeszłość, w tego, w to z dzieciństwa, te szuwary, to zarośnięte, te kaczeńce, Tym razem taka polska, to nie było norweskie, to nie było szwedzkie, to było lokalne tutaj i no i przewspaniałe, przewspaniałe przeżycie, tak sobie usiąść właśnie nad rzeką i nawet sam spacer, żeby tam dojść, to jest znowu kolejne właśnie to chodzenie na, na nóżkach i, i to, co wszystkim polecam, no teraz dużo więcej praktykuję niż, niż w Stanach, przez to, że, że no, samochód stawiam troszkę dalej, ale w ogóle zostawiam auto i, i po prostu idę, jak mam okazję. No to jest fajne, po prostu fajne. Dużo ludzi jeździ na rowerach, na hulajnogach. Nie boją się dziewczyny, chodzą same nocą tutaj. Jest to normalne, nie ma, nie ma czegoś takiego, że ktoś patrzy na drugiego wilkiem, czy się obawia, że będzie napadnięty. Młodziaszki takie łażą w tą i z powrotem. Całkowity spokój i relaks. Naprawdę całkowity. Poza tym no, idę po osiedlu miejskim, jest, jest całkowita cisza i spokój. E, nie słychać głośnej, głośnej muzyki, nie, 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 nie słychać żadnego wydzierania się czy przejeżdżających samochodów z odkręconą radiem, czy jakąś tam boomboxą, <laughs> nie wiem jak to nazywają teraz w samochodach. Jest całkowita cisza i spokój. Dni już tutaj mieszkam na lokalnym osiedlu. Syn został w, tam na wsi, więc po prostu chodzę, staram się jak naj, najmniej używać auta. Syn najczęściej sobie jeździ nim, a ja po prostu jak nie potrzebuję, to do każdego sklepu wszędzie mogę sobie dojść, jak najwięcej chodzę. I to właśnie jest ten kontakt właśnie, że, że widzę, że mogę pójść nad rzekę, że, że idę przez tory kolejowe i, i po prostu widzę ludzi, że idę między blokami i ludzie, i ludzie są dookoła mnie, którzy są no, no, nasi. <laughs> Inaczej tego nie da się powiedzieć. Nie umiem tego wyrazić. Jestem po prostu w całkowicie innym miejscu. Jestem przeniesiony z tych realiii no, ponad czterdziestu lat w, w Stanach, w tych przeróżnych miejscach tam. I, i, i jest to całkowicie takie, no jeszcze raz powiem, przywołanie, przywołanie wspomnień, przywołanie te, tych, tych przyjemnych uczuć z młodości. No to, to jest, to jest to właśnie. No nie mówię, że emigracja, nie mówię, że Stany są, są nie będę na razie za bardzo narzekał, że są, że są nie do życia. No całkiem mi jest tam dobrze też, ale tylko mówię, co tutaj widzę i, no i dzisiejszy spacer, ten wieczorny właśnie, no tak przywołał wspomnienia takie bardzo ciepłe z dzieciństwa i tą, i tą uczucie takiego bezpieczeństwa, czy beztroski można nazwać, no bo teraz mam w pewien sposób beztroskę, gdyż nie muszę no, martwić się o, o utrzymanie dzieci, czy o utrzymanie siebie, że jakoś ja no, z tej emerytury teraz mogę żyć, więc e, <laughs> Nic mi nie pozostaje, tylko po prostu no, serce się raduje i, i mi pozostaje tylko po prostu mieć przyjemność z każdego jednego dnia, o ile można. Wszędzie są jakieś stresy, wszędzie coś się dzieje. No ale wpadłem w tą no, taką wspaniałą próżnię w tej chwili tutaj. Jestem zawieszony, tak jakbym był naprawdę w innym świecie całkowicie. Jestem przeniesiony w inną rzeczywistość, ale w rzeczywistość, w prawdziwość, w naszą polską. <laughs> To widzę i to czuję. Ja o tym wam mówię. No nie, nie, nie wiem, nie, nie myślę, że inni ludzie takie mają przeżycia. Nie wydaje mi się, że ci, co przyjeżdżają, mogą mieć taką ciszę i spokój, że no nawet będąc tutaj samym spokojnie w takim zwykłym polskim mieszkaniu, wiecie, jest <laughs> wspaniale, wspaniale, naprawdę. No, telefony nie dzwonią, nic, nic się nie dzieje, nic nie muszę, nic, nic, nic nie chcę. Po prostu mam przyjemność bycia, życia i, i być sobą, i, i być prawdziwym do, dla siebie i, i, no i te interakcje z tymi, z których widzę codziennie, są wszystkie przyjemne. Wszystkie. Ja naprawdę nie mogę nikogo zganić, a, a spotykam się z, no, no tak jak wszyscy, spotykam się z ludźmi, przecież chodzę w różne miejsca i bywam. No, tylko to dzisiaj chciałem opowiedzieć, przynudzam troszkę, wiem, wiem, no ale mówicie, żebym opowiadał, nic się nie dzieje, to więc, więc to opowiadam. Pomagałem, <laughs> pomagałem wykładać balkon płytkami. No to było moje zajęcie dzisiaj, bardzo, bardzo z przyjemnością zresztą to, to, <laughs> to robiłem. No, takie przeżycie jak na teraz. No, trzymajcie się. Te, dzisiaj rzeczy dobranoc, bo jest dobra, dobrej nocy, bo, bo nagrywam no, dosyć późno. No i tyle na dzisiaj. Pa, pa.